Witam was, widzowie, a dzisiaj detonujemy ludzi w Brawl Stars jako Shelly Sigma. Ogólnie ta gra jest super chat, mam 70, mam 80 pucharków, to jest bardzo dużo. Jakieś dziwne postacie, nie kojarzę ich. Ogólnie mój nick to twój stary, więc dodawajcie mnie. Naprawdę, jestem bardzo dobrym teammate'em. Odkryłem, że z tych skrzynek wylatują jakieś kulki mocy. Zobaczcie, coś takiego. Czy to zabrać? Nie, bo co jak to mi odejmie HP? Ziutek ma tego już aż 3. Nie! To jadę. O, nie, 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 idę po to, idę po to. A! Jakiś ziomek. Pik! Okej. Detonuję ludzi tą postacią. O nie, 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 nie. Idzie tutaj ten łucznik. Zaraz mu zrobię niefajną niespodziankę. Kurde, i dojechał mnie. Tu, tu, tu. Wygraj 10 bitw, 1 mityczna gwiazdka. No, a nie, jednak nie miałem tyle tych. Uuu, nagrody! Niebieski i 1000 monet. Dobra, zagramy sobie tym emobojem, którego odblokowałem dzisiaj za darmo. O, nie Sigma. Dobra, gramy, gramy, robimy wina po prostu. Winujemy każdego, niszczymy każdego gracza. Okej, jakaś pani odbudowy. Okej, idziemy dojeżdżać. Ciach, ciach. Jakim cudem on bije swoim szelkiem? Czy on ma nad nim jakąś potężną kontrolę? Czy to jest jakiś człowiek, który potrafi hipnotyzować? Ciach. O, mam ten super atak. Ciach! No, świetny jest tego super atak, naprawdę. O tak, o tak, o tak, o tak, o tak, o tak. Chyba nie powinienem tak marnować amunicji. To co, to jest ta pani odbudowy. Potrafi robić wstrząsy sejsmiczne. Ciach! Okej, jednak ten jego super atak jest dobry. Hejka! Dobra, dzisiaj, dobra, postraszmy trochę ludzi. <laughs> Ciach! Dobra, to postacie mogły wygrać każdą grę, ale jakoś mi się nie chce nim grać, bo nie jestem emo. O! Jakiś epicki star drop. Dostałem wkurzoną minę do Shelly. Zbiory klejnotów.
Dobra, gramy Shelly. Shelly jest Sigmą. Ale jej się włosy trzęsą. Tu, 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 tu. Efekty. W ogóle zobaczcie, co jest w sklepie. Nani. Sam. I jakiś dinozaur. Okej, tego dinozaura na pewno będę bardzo chciał mieć w przyszłości. Dobra, zobaczcie, kto jest też przeciwnikiem. Jakieś małe dziecko. Okej. I mamy jakąś marną podróbę mnie. A więc dojedźmy cię. Ciach, ciach, ciach. Słyszałem, że teraz w tej grze można rzucać kostkami, więc będę chciał rzucić jakąś kostką. No chodź tu, chodź tu! Aha. Dobra, to teraz ty oberwiesz. Przestraszę cię. Pyk! Znowu nie trafiłem. Dobra, kogo teraz mam klepnąć? Może tą panią. Żegnam. Okej, jakaś kolejna postać, która swoimi pierdami wywołuje wstrząsy sejsmiczne. Nara. Okej, mamy piątą rangę, cokolwiek to znaczy. Jedno wydarzenie społecznościowe, by wszystkim rządzić. Zaczynajmy. Sorry, nie chciałem tego puścić. O co tu chodzi? Dajcie mi wrócić do mojej gierki. Co się tam stało? Będę musiał to przyciąć. Dobra, nie mogę ulepszyć żadnego brawlera, czy tam zadymiarza, jakkolwiek to się nazywa. Czy ja teraz... To jest ta kostka cała, tak? I... No, podobno mogę tutaj coś z niej odebrać. Ciach, ale tutaj nie ma nic w sklepie. To jest dziwne. Dobra, dojeżdżamy następną osobę, bo podobno będę mógł potem dostać jakiś cały drop star. Okej, kolejna podróba mnie. Dojedźmy ich. Żegnam. Zemsta za ostatnią. <laughs> Naprawdę? Czy ta postać nie mogła ją wyeliminować tym ostatnim strzałem? O, to znowu ta pani od budowy. Tylko teraz się jakoś różni od tamtej zielonej. Ciekawe czemu. Piszcie poradę w komentarzach. Znowu przegrałem.
Ale mam jakąś zwycięską pasę. Ile dostaję nagród? Lubię nagrody. Epicki Star Drop. Sam 150 kredytów. Czy ja muszę brać kredyt w tej grze? Nie wiem. Ogólnie mój nick, muszę sobie zmienić tą całą ikonkę, chcą tę. Ali. No i już mam tą brawlerkę. No to co? Mogę już ją myć? Ale to dziwnie wygląda. Idę grać Shelly. Shelly jedyna dobra postać w tej grze. To jest rudy typo. Okej, chcę tego typa znaleźć i go dojechać, bo jest... Bo ma piwo w swojej ręce. To jest na pewno... To jest świetna gra. Myślałem, że Brawl Stars to ta gra, w której musisz przetrwać 99 dni uciekając przed jakimś jeleniem, ale okazuje się, że ta gra to miejsce jakichś dziwnych pand i miśków, więc no. Chyba się pomyliłem. O, jakiś... Kto to jest? Matka cię nie nauczyła, że nie można bić dziewczyn? Pyk! No i już wyeliminowana. Dobra, idziemy w te gigantyczne krzaczory. Ciekawe, czy tutaj nie ma kleszczy. Okej, tam się biją jakieś dwie lasaczki, więc idziemy je podjechać. O, siema, jesteś moją podróbą. Może być tylko jedna Shelly na polu bitwy. I to znowu ten łucznik cały. Chodź tu. Żegnam. No i jestem ostatnim na polu bitwy. To jest jakieś osiągnięcie. Muszę jeszcze wygrać jakieś 3 gry, żeby dostać coś takiego, co się nazywa mityczne. Mityczny Star Drop. O! Ale fajna o, jakaś postać. Czemu nie mogę jej dostać? A, bo to jest jakiś paseczek. Dobra, muszę ten pasek zrobić. Mogę coś ulepszyć. Ulepszam tego emo boya. Gadżety odblokowano. Co to jest? Mogę sobie kupić jakiś gadżet. Polatajmy, ale ja nie lubię latać. Hardcore. Nie jestem hardcorem, nie kupuję żadnego. Gram nadal Shelly. Dobra, w ogóle napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać w tej grze, bo moja to Shelly. Póki co mam tylko 3 brawlerów, więc w sumie nie mam zbyt wielkiego wyboru. O kurde. Jakiś robot, jakiś kinowy typo. Naprawdę, ta gra mnie zadziwia.
Niszczyć! O, jakaś panda. A nie mówiłem, że w tej grze są pandy? Albo to był niedźwiedź. Okej, w sumie nie wiem. Jestem smutny, bo mnie jakiś typ atakuje kilofem z Minecrafta. Chłop chyba pomylił gry. To nie jest Minecraft, to jest jakiś Brawl Stars. Dobra, dojazd. Pyk! Ale kocham, kocham ten super atak. I czemu mi się nie ładuje, jak nawalam w te całe skrzynki? Ja w ogóle nic nie wiem o tej gierce. Czekaj na jakiegoś przeciwnika. No siemanko. To jest tamten... Jezus, niedźwiedź jakiś. O! I go zniszczyłem na jeden strzał. Sigma. Okej, nie wiem, co tam sobie pisał, tam jakiś nowy obszar. Co? Jestem w nowym miejscu? Bardzo rzadki zadymiarz. Zbierz? Hu, hu, hu. Mam do wyboru jakiegoś dziwnego typa, który pokazuje wam, że musicie zostawić łapkę w górę. Jakąś laskę, która przytula się do własnej broni. Upośledzonego dziadka z dynamitami. Jakąś gigantyczną Sigmę z dubeltówkami. Laskę jakiegoś karła. Robocika fajnego, który sobie podskakuje. Tego typa z Minecrafta. Ożywiony automat do gier to pani i ten jakiś dzieciak. Wybieram totalną giga Sigmę, ale nie, bo wybieram tego dziadka. Daj, dynamika. Dynamiczny Mike. Okej, zagrajmy tym całym typkiem. Okej, zaraz zobaczymy, czy ta postać w ogóle była warta moich 11 minut grania. Dobra, zaraz zobaczymy. Trzy kostki mocy obok mnie są, tak to się chyba tak nazywa, nie wiem. Bo nie uważałem na samouczku. Tak to się właśnie dzieje. Ciach, ciach. Czyli jednak jego nazwa to prawda, strzela, jest bardzo dynamiczny podczas bitwy. <laughs> Kto załapał, niech zostawi lajka albo suba. Chodź tu. Pyk! Dobra, ja nie jestem pewny, czy ta postać ma pozwolenie na używanie dynamitów, no ale nie jesteśmy w prawdziwym życiu. Chodź tu, łuczniku. I czemu ten łucznik ma jeszcze łuk, jak przecież mu go wysadziłem przed sekundą? Ta gra nie ma logiki. Ciach. Dobra, zaraz zobaczymy, jak działa jego super atak. Po prostu gigantyczna bomba, która nawet tej skrzynki nie zniszczyła. Okej. Dobra, chodźmy na nie. No chodź tu. Pyk! No, ta postać jest całkiem ciekawa.
Trzeba zrobić dojazd. Cyk, cyk. Chodź tu. Bang. Okej, żadna z postaci nie chciała mnie podjechać, więc to było trochę nudne. Dobra, idę grać Shelly, bo chcę zdobyć ten cały Drop Star. Czemu to są same monety? O. El Primo! Dobra, ulepszamy tą całą Shelly. O, mam do niej gadżety. Hej, do przodu. Gliniane gołębie. Gołębie. Okej, zaraz zobaczymy, jak to ma działać. Ustawiłem to. Dubeltówka. To co, ona teraz dostanie nową broń? Tak po prostu, jak w Fortnite? Mogę mieć ekwipunek broni? To mi się podoba. Ale pewnie to tak nie działa i się mylę. Dobra, zaczynamy. Okej, jakiś Buzz Astral? Co ty tutaj robisz? Nie pomyliłeś w uniwersum w ogóle? Okej, co to robi Buzz Astral? Okej, odpalmy to. Po prostu mam dłuższy zasięg. Ale czad, no, czadzior. Dobra, tu jakaś idzie skrzynia skarbu. Wow, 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 wow. Ta postać była chora. Zagraj ponownie. Dobra, zagrajmy w to podobnie. Ponownie, niepodobnie. Okej, w ogóle ta gra ma bardzo ładny ekran startowy. Tomar 754. Fajny nick. Jakiś ten skaczący robocik. Okej, wkurzona Shelly też potrafię być wkurzona. Dobra, odpalam ci gadżet i cię niszczę. O, ale bijatyka, zobaczcie, obejrzcie ją. O. Emo Boy wygrał. Jakiś dwunastolatek wygrał przeciwko jakiemuś 50-latkowi. No i jak to wyglądało? O kurde, o kurde. No chyba jednak teraz zwycięstwo tą postacią nie będzie łatwe. A więc taką oto porażką zakończymy ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, suba, dzwonkiem i widzimy się kiedyś na pewno.